Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Słuchajcie, dzisiaj w końcu bierzemy się za ogród, a mianowicie będziemy przygotowywać się do siania trawnika. Aby zacząć z trawnikiem, musimy zrobić najpierw kilka rzeczy. Już pokazuję. A co będziemy robić? Słuchajcie, to jest rysunek mojego domu, to jest szkic, to jest dom, front, tutaj mamy taras, no i ogród w tym miejscu i to jest szopka, którą budowałem. Słuchajcie, najpierw muszę zająć się tą skarpą. Skarpa się delikatnie obsunęła w ciągu roku i chcę ją poprawić, żeby już była docelowo tak, jak ma to być, czyli troszeczkę w tę stronę ją będę musiał przesunąć. Oraz chcę poprowadzić wodę ze zbiornika na deszczówkę w to miejsce dokładnie. Będę ciągnął od tego miejsca tutaj przez ogrodzenie i w tę stronę, dlatego że chcę mieć tutaj wodę, by móc sobie ten podjazd czasami umyć albo opłukać auto. Jeżeli chodzi o sam ogród, to projekt będę miał prawdopodobnie na dniach całego ogrodu. Na ten moment mogę Wam zdradzić tyle, że będziemy ściągać całą ziemię, całą darnię, która tam jest. Będziemy nawozić ziemię, będziemy mieszać ją z piaskiem, rekultywatorem to wszystko przemielimy. Ale w tym odcinku skupmy się na tej skarpie i na doprowadzeniu wody z przodu domu. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Renta, która ma szeroką gamę sprzętu na wynajem. Działają w całej Polsce i mają bardzo ciekawe rozwiązania ułatwiające wynajem sprzętu, o którym tym rozwiązaniu powiem później. Dobra, pokażę Wam, co dostałem dzisiaj do testów. A bohaterami dzisiejszego odcinka jest ta oto mini ładowarka i te oto wozidło. Słuchajcie, ja ten sprzęt dostałem od Renty, tak jak Wam wspominałem. Renta otworzyła się w Olsztynie i mają, jak widzicie, nowiutki sprzęt. Jak ten sprzęt dopiero wczoraj pierwszy raz używałem, testowałem w tym miejscu. Nie była ona nigdy więcej używana. Tak samo wozidło jeszcze nie było używane, także mam tą wielką przyjemność i zaszczyt, żeby je wypróbować. Nie wiem jak wy, ale ja jaram się jak dziecko w Disneylandzie. Wiecie, jako dzieciak bawiłem się zawsze kopareczkami, ale nigdy nie miałem okazji takimi jeździć i na nich pracować, także dzisiaj będzie ten pierwszy raz. No i co? Wczoraj uczyłem się przez 5 minut, jak się to obsługuje i to wszystko. Uważam, że swobodnie sobie z tym poradzę. Także będzie się działo. No dobra, lecimy z tematem, bo szkoda czasu. Mamy sporo rzeczy do zrobienia. No jak widzicie, firma Renta nie żałuje na sprzęt. Mamy tutaj Volvo, także bardzo porządna maszyna. Dobra, ja wsiadam do tej mini koparki. Już ją zatankowałem i możemy ruszać. Dobra, zamykam drzwi, odpalam maszynę.
I jedziemy. Podnoszę łychę i jedziemy do przodu. A miałem wam powiedzieć, dlaczego tak bardzo się cieszę, że w końcu robimy ten trawnik. Zobaczcie, jak tutaj jest nierówno. Wszędzie jakieś gruzy twarde, dzieci nie mają gdzie chodzić, się przewracają, kolana zdzierają, więc ja już się tego nie mogę doczekać. Także wsiadam w koparkę i zaczynam od skarpy, muszę ją poprawić. Jak widzicie, ta skarpa tutaj jest najbardziej obsunięta. Muszę ją przesunąć w tę stronę, bo nam ogrodzenie kiedyś wywali, a nie chcemy tego. Przyjdzie jesień, jakieś deszcze i będzie tutaj sypać śnieg i tak dalej, to się będzie roztapiać i to wszystko nam może przewalić. Więc w tym miejscu ona jest najbardziej obsunięta, a w tamtym jest w miarę ok, ale też troszeczkę ją poprawię, skoro już tutaj jestem, to taki jest plan. Dobra, koniec gadania, czas na pracę. Wsiadam do koparki i działam. Tak jak wspomniałem, ja nigdy nie pracowałem na koparkach, nie mam żadnego doświadczenia z tym związanego. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pierwsze dwie, trzy łyżki mozolnie, ale zaraz się rozkręcę. I co, tak jak wspomniałem, pierwsza była mozolnie i słabo, a tutaj już się rozkręcam i idzie mi coraz lepiej. Nie wiem, czy aż tak głęboko tam dawać, czy tutaj tak nie zostawić. Tak jak w tamtym miejscu, powiedzmy. Nie powinno się już to dalej obsypywać. No tutaj widać, że się nie obsypuje. Dobra, spróbuję jeszcze to wybrać jakoś z tego dołu. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie, żeby to jednak z samego dołu zabrać. Zobaczę, czy mi się uda. Tu okienko sobie otworzyłem, także mam przewiew. Z tej strony też okienko sobie otworzyłem. Tu mam nawiew. Jest chłodne powietrze, to znaczy nie ma klimy, ale nawiewa chłodne powietrze, jak odpalę. No i tutaj zobaczcie, mam takie włączniki. To jest od koguta, tu wentylator, a tutaj mamy światła. Ten Volvo ma dopiero 3,8 godzin przepracowanych, także nówka funkiel. Mamy też ładowarkę na 12 V. Fajnie, fajnie. Fajnie wyposażone. O, głośniczki są. Trzeba by sobie puścić jakąś muzyczkę. Ale nie teraz, nie mam czasu na to, muszę się skupić na pracy. Mniej więcej tak chcę, żeby była finalnie ta skarpa. Więc tam delikatnie, jak coś zostanie, to łopatą mogę wybrać, no bo wiadomo, tutaj jest ogrodzenie i nie za bardzo to idzie chwycić, więc sobie powrzucam łopatą później na sam koniec. A teraz lecę po kolei. Jest godzina 12:17, zobaczymy, ile czasu mi to zajmie.
Po 50 minutach tak to wygląda. Może nie jest idealnie równo, bo tutaj oczywiście koparką może być ciężko tak wygładzić na równo, <laughs> przynajmniej taka osoba jak ja, która jest niedoświadczona, ale grabkami fajnie to wyrównamy i myślę, że będzie ok. W tym miejscu nie dotykam, tutaj jeszcze zbiorę, a tutaj jest w miarę ok, troszeczkę poprawię, pogładzę. No i dotąd dojdę praktycznie i wjadę jeszcze w tamto miejsce i wtedy będzie finito tego, więc myślę, że za kolejną godzinę będzie to skończone. I powiem Wam szczerze, że po tej godzince jazdy już mam troszeczkę wprawy. A co będzie jutro? No zobaczymy. Dzisiaj będę jeździł prawie cały dzień, także wprawy na pewno nabiorę. No podoba mi się, podoba mi się. Fajnie się tym jeździ. Wszystko działa. Ma moc skubana, to trzeba przyznać. No i zobaczcie, tam już też poprawiłem. Tak jak mówiłem, grabkami się wszystko ładnie wygładzi. I słuchajcie, tą ziemię trzeba wywieźć. I to jest najlepszy czas, żeby przedstawić drugiego bohatera naszego dzisiejszego filmu, a jest nim wozidło. Tym właśnie oto sprzętem możemy sobie wjeżdżać na ogród i wywozić ziemię, kamienie, wszystko co chcemy. Później wywieźć to w jakieś tam miejsce, gdzie składujemy, wykiprować i wracamy z powrotem. Zmieści się tutaj ponad metr ziemi. Jak widzicie, jest na sporych kołach, wjedzie praktycznie wszędzie i fajnie się zgina tak w pół jakby, więc można bardzo łatwo skręcać w jakichś ciasnych miejscach. Idealnie nadaje się właśnie do robienia przy trawnikach. Mój egzemplarz jest także nowiutki, firma Ausa. No co, ja już go zalałem i możemy testować. Jeździ się nim jak zwykłym wózkiem widłowym. Kiedyś miałem przyjemność jeździć na wózku widłowym, więc wiem, o co kaman. Dużo lepiej, jeżeli porównujemy do koparki, no to z wózkiem widłowym miałem dużo więcej do czynienia, więc to dla mnie chleb powszedni. No i tak samo jak w wózku widłowym zmieniałem biegi przód, tył, tutaj takim guziczkiem. Jadę go załadować i wywieziemy tamtą ziemię. Widzicie, jak u mnie jest nierówno? Masakra. Ale już niedługo. Zaprezentuję teraz, jak się kipruje. Po prostu możemy to wyrzucić do przodu, albo ewentualnie, gdy chcemy, możemy na lewo lub na prawo. Zobaczcie, jak to ułatwia pracę i wywożenie różnej ziemi czy różnego gruzu z ogrodu. Bardzo fajne. Także będziemy tutaj działać. Słuchajcie, ja nie będę pracował sam, mój tato do mnie przyjedzie, bo samemu wiecie, że to nie byłaby robota. Jeden wywozi, drugi ładuje i tak dalej, a mamy tutaj troszeczkę tej daniny do zebrania. Dobra, ładuję to wozidło i wywozimy. No i załadowane. Zobaczcie, ile tutaj taczek by weszło. No mogłem w sumie jeszcze załadować, ale już pojadę, pokażę wam. Mam nadzieję, że kostki nie uszkodzę.
Nie, poszło elegancko. Zobaczcie, cała. Kiprujemy. No i taka tu zabawa. To wszystko oczywiście później będziemy, tam prawdopodobnie będziemy pod słup wywozić, bo tam właściciel tych działek sobie życzył, żeby to tam wywozić jak coś. Mini przerwa, w której chciałem Ci zaprezentować aplikację Renta Easy. Renta Easy to specjalnie zaprojektowana aplikacja, która umożliwia wynajem sprzętu budowlanego oraz zarządzanie nim. Za pomocą tej aplikacji użytkownik może łatwo sprawdzić lokalizację sprzętu za pomocą GPS, jego dostępność, przeglądać dane techniczne konkretnych maszyn oraz sprawdzić historię poprzednich wynajmów oraz faktur. Link do tej aplikacji w opisie pod tym filmem. Słuchajcie, w tym miejscu też delikatnie już poprawiłem tą skarpę i czas zabrać się za kolejny etap, czyli za wodę. Zobaczcie, w tym miejscu wychodzi ta rurka i tą rurkę właśnie chcę poprowadzić tam do tego śmietnika, więc muszę się tutaj wkopać. Niestety muszę uważać, bo tutaj gdzieś idzie gaz, znaczy wiem, gdzie idzie gaz, bo on idzie tako i tako, ale on idzie głęboko, bo tutaj ja tą ziemię podnosiłem, nawieźliśmy około 30-40 cm, a gaz jest jeszcze pewnie z 60 cm pod, a ja nie mam zamiaru kopać aż tak głęboko, z tego względu, że i tak będę musiał wydmuchiwać wodę z tej rurki na zimę, więc jak tam będę miał kran, to sobie będę wydmuchiwał. Tutaj mam sprężarkę, nie ma to żadnego problemu, więc wolę dla bezpieczeństwa wkopać się tylko na 40 cm. Tutaj pójść pod ogrodzeniem. Przez ogrodzenie będę się musiał niestety przewiercić od spodu przez fundament. W tym miejscu prawdopodobnie. No, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Przejdę na drugą stronę. No i ciągnąć gdzieś w tym miejscu. Ja już tutaj zacząłem delikatnie kopać. Sprawdzam, czy tą łyżką się da. No i da się tą łyżką, ale się zastanawiam, czy nie zmienić łyżki na mniejszą i po prostu iść wzdłuż. No tylko, że tutaj mam, jak widzicie, kamień i ten kamień musiałbym przenieść. A tu jest cały pełny worek, jedna tona. I prawdopodobnie będę go musiał jakoś przenieść. A że na pewno nie dam rady tego przenieść tą kopareczką, bo to jest zbyt ciężkie, to prawdopodobnie będę musiał ręcznie taczką przewozić ten kamień. Nie zwlekam i działam. No powiem, że zmachałem się troszeczkę, ale mam praktycznie wszystko. Tu zostało może ze 100-120 kilo, to sobie da radę koparka przewieźć, a chcę to przewieźć koparką, żeby precyzyjnie w jedno miejsce postawić. Słuchajcie, zmienię najpierw łychę, bo i tak tą Nie dam rady kopać tam pod wodę, trzeba tą cieńszą założyć. No i tą cieńszą jak założę, to przewiozę sobie wtedy te 100 kilo kamyczka. No i łycha zmieniona. Dobra, lecę po ten kamyk, bo dzień ma się już ku końcowi. Jest 18, a chciałbym jeszcze wykopać ten dół na wodę. Jak widzieliście, ten worek swobodnie dał radę. Tutaj jest kamyk, ale dzisiaj go nie przesypuję, bo chcę jeszcze to wykopać. I swobodnie dało radę ten drugi worek, on miał z 350 kg, też dał radę, a tego nawet nie próbuję, będziemy tutaj już działali. No i słuchajcie, spróbuję jak najbliżej linii ogrodzenia. Nie wiem, czy się uda tak. No zobaczę. I chciałbym na grubość łyżki maksymalnie, bo pod ziemią na pewno jest kabel od prądu, więc boję się tam kopać. Idę jeszcze popatrzę zdjęcie, gdzie jest ten kabel dokładnie, bo kiedyś robiłem, gdy zakładali mi skrzynkę gazową i wracam do Was. Sprawdzałem, zaraz puszczę Wam fragment. Linia elektryczna idzie dokładnie w linii, tak jak jest tutaj ta skrzynka, więc ja nie będę szedł tędy, tylko dam na przykład 30 cm obok. Jakbyście chcieli wiedzieć, to mam pozwolenie od właściciela tej drogi, bo to nie jest moje, więc kopię tutaj i tutaj się powinienem zmieścić. A poza tym, tak jak mówiłem, nie kopię głęboko, bo nie mam takiej potrzeby. Zacznę może od tamtego miejsca. No i idzie mi dobrze. Kopię gdzieś na głębokość może 40-45 cm. Z tej strony też kilka łyżek złapałem. A teraz chcę już połączyć mufką tą rurkę. Przeciągnę tutaj ten wąż do końca. Zakopię to i dopiero będę mógł się obrócić i łapać z tamtej strony, bo w innym wypadku no ciężko mi będzie kopać. Mam mufkę, mocuję do przewodu. Mam tutaj 37 metrów. No i do tej końcówki połączymy to i zakopiemy pod ziemią. Najpierw jeszcze ładnie obetnę tą końcówkę, żeby lepiej dolegała do tej plastikowej uszczelki, co jest tam w środku mufy. Obcięte. Trzeba skręcić porządnie, żeby nie ciekło. I drugi koniec. Mam węże skręcone, zaciskałem oczywiście tymi kombinerkami i myślę, że będzie trzymać. Jest fest, jak ciągnę, to trzyma bardzo mocno. Dobra, rozłożę to i lecimy dalej, czyli zacznę zakopywać i odwrócę się koparką i będziemy kopać dalej. Rura położona i pamiętajcie, gdybyście kładli rurę, to nigdy na środku, z tego względu, że jak ziemia później jest miękka na tym, to jakaś ciężka koparka albo ciągnik najeżdżając na to może zgnieść nam Tą rurkę, gdy ona właśnie leży na środku, dlatego dajemy ją do brzegu i wtedy jest bezpieczna. No i zakopałem ten kawałek, teraz pozostaje tylko dokopać się do tamtego miejsca i później przebić się przez ogrodzenie. Doszedłem tutaj do końca i zacząłem rozkopywać w tym miejscu i znalazłem te przewody. Przewody są zawsze czymś owinięte, także to dobry znak, że głębiej już kopać nie mogę i wcale nie potrzebuję głębiej kopać. Na tej głębokości zostawię, ale będę szedł chyba za liniami od prądu, czyli tutaj będę kopał po prostu. Dobra, teraz będzie się trzeba przez to jakoś przebić. Nie wiem, czy dzisiaj to robić, czy sobie to darować, bo jest już późno. Może wykopię tylko otwór, położę przewody z tamtej strony też i na dzisiaj basta. No i słuchajcie, przekopałem do samego końca, już jestem tam. Zostało niewiele. Jak może widzieliście na timelapsie, koparka dała radę przepchnąć ten worek z kamieniami, więc nie musiałem o niego uważać. Doszedłem do praktycznie samego końca. Najbardziej szkoda mi troszeczkę tego podjazdu, no ale co zrobić? Chce się mieć wąż ogrodowy w tym miejscu, no to trzeba będzie troszeczkę przecierpieć. Oczywiście nawiozę tutaj kamienia, zagęszczę to i będę jakoś korzystał. Słuchajcie, minęło już kilka dni, ale chciałem Wam pokazać kontynuację, jak robię właśnie te przepusty przez fundament do wody. No i udało się, przyszedłem na drugą stronę. O, proszę bardzo, teraz będę je łączył i będziemy zakopywać ten oto dół. I teraz tak, mam to podłączone. Jako że, tak jak wspomniałem, rozmawiałem z właścicielem tych wszystkich działek tego terenu, mam pozwolenie na to, żeby zaadoptować tak jakby ten teren przed ogrodzeniem, czyli dać krawężniki tutaj w tę stronę, dać sobie krawężnik tam do ogrodzenia. Nawet mogę położyć kostkę od wyjścia normalnie do drogi. Tak samo mogę sobie tam położyć kostkę. Mogę zrobić co chcę, mogę nawet drzewka tutaj posadzić, bo tak jak wspomniałem, tutaj wszystkie media już są położone, wszystko jest już zrobione, więc nikt tutaj nie będzie kopał. Dlatego postanowiłem położyć tą tutaj wodę, bo mam pozwolenie i po drugie nic tutaj już nie będzie robione, a po trzecie właśnie mogę to sobie zaadoptować i mamy zamiar teraz z tatą wywieźć całą tą ziemię, bo zobaczcie, tak jak nie wiem czy wam pokazywałem, zobaczcie jakie tutaj są kamienie wielkie, ta ziemia się do niczego nie nadaje, więc postanowiłem to po prostu zebrać do drogi. Zbierzemy tą całą ziemię i nawieziemy tamtą ogrodową z mojego ogrodu, którą wykorzystywaliśmy. Tam było kilka wywrotek dobrej ziemi, więc to tutaj wszystko nawieziemy, żebym mógł tutaj też rekultywatorem może zjechać, albo po prostu trawę posiać czy coś takiego, żeby to fajnie wyglądało. A oto i podłączony już kran. Oczywiście on będzie tutaj przymocowany do tej ściany. W tym miejscu też sobie zawinę wąż właśnie ogrodowy jakiś, żebym mógł spłukiwać Tutaj z kostki nieczystości i on będzie sobie tutaj wisiał, on nie będzie widoczny, dlatego chciałem dokładnie mieć w tym miejscu ten kran. Pozostało mi jeszcze podłączyć go do zbiornika na deszczówkę i będzie wszystko ok. A tak finalnie prezentuje się ta skarpa. Dziewczyny to wszystko fajnie wygładziły, powyciągały kamienie i zrobiły taką mini półeczkę tutaj na dole, bo tutaj planujemy na tej skarpie zasiać trawę i ja, chcąc skosić tą skarpę, będę musiał właśnie tam wchodzić, stawać, więc taka mini schodek jest tam zrobiony. Podsumowując, jak widzieliście, Renta ma wysokiej klasy sprzęt, naprawdę przyspieszył moją pracę chyba dziesięciokrotnie. Gdybym ja to musiał wszystko ręcznie robić, to <laughs> nie ma takiej opcji, na pewno bym nie stał teraz tutaj i z Wami rozmawiał. Kwestii finansowej też moim zdaniem jest o wiele bardziej opłacalne wynajęcie takiego sprzętu i zrobienie czegoś samemu. Nauczycie się w pół godziny, godzinę i będziecie mogli robić co chcecie, nie zważając na koszta, bo usługa minikoparki kosztuje chyba w tym momencie 150 zł, więc sobie sami policzcie, co bardziej się opłaca. Moim zdaniem dużo bardziej opłaca się właśnie wynająć i robić samemu. Robicie co chcecie i nie patrzycie na to, czy ktoś robi pomału, czy ktoś nalicza dojazdy i tak dalej. Także polecam spróbować, naprawdę warto i fajnie takim sprzętem pojeździć. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!